Cześć, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z Riverbond. Dzisiaj podejmiemy się kolejnego świata, kolejnego po prostu świata. Dobra, przed nami jest Wyjkopalnia. Za nami oczywiście Rówodnina. Jak zwykle będą przynajmniej dwa odcinki z tego świata z Wyjkopalni. Pojawią się one dzień po dniu. Więc jeśli ten trafi w czwartek na YouTube'a, to w piątek spodziewajcie się drugiej jego części. W weekend odpuszczę sobie robienie odcinków ze względu na to, że jadę na parę dni do siebie, do domu, z Poznania wyjeżdżam. Więc stwierdziłem, nie będę cisnął. Teraz i tak mieliście całkiem bogato z okazji Halloween w Margonem, całkiem bogato w odcinki. Ale myślę, że po moim powrocie do Poznania wracam we wtorek, więc albo we wtorek, albo w środę możecie spodziewać się odcinka z Margonem z serii Od Zera do Bohatera. A potem w późniejszej części tygodnia myślę, że jeszcze postaram się wrócić do kolejnego świata w Riverbond. Ale dobra, powinniśmy... Tu jest słabe tłumaczenie, bo jest powiąż ponownie fontanny. Ja myślę, że trzeba je po prostu naprawić. Więc będziemy się starać, moi drodzy, naprawić fontanny, które znajdują się na mapie. Zagadajmy sobie oczywiście do kolejnych NPC-ów. Ten świat chyba kiedyś robiłem, mi się wydaje, bo jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mówiłem, że robiłem już tamten świat Rówodnina bodajże to był. No to ten świat też chyba robiłem. Ale nie pamiętam kompletnie nic, co było z nim związane, więc myślę, że spoko. Dobra, co my tu mamy? Tu jest krawędź świata, czyli tak czy siak trzeba iść na górę. Teraz przynajmniej mi nie przycina tak beznadziejnie jak poprzednio. To chyba wynikało z obniżenia właśnie jakości działania kompa ze względu na to, żeby tutaj nie szumiało za mocno. Dobra, pierwsza fontanna naprawiona. Rozejrzyjmy się, czy tu są jakieś skrzynki albo ciekawostki. Tu jest jedynie woda jakaś niżej i tyle. No i spadliśmy. No dobra. Dobra. To wracajmy na górę i lecimy, moi drodzy. No dawaj, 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 dawaj. Dobra. I lecimy, moi drodzy, do kolejnych fontan. Zobaczymy, w którym momencie będziemy atakowani. Chyba że będzie tak jak na pierwszej mapie, że nie będziemy atakowani aż do... A nie, jednak będziemy atakowani całkiem szybko.
I tu mamy, widzę, świniaki, więc ciekawie. Troszkę inaczej niż z tymi indykami. Na poprzedniej mapie nie byliśmy atakowani od razu, tylko byliśmy atakowani po jakimś czasie. Dobra, tu jest jakiś pomnik królika. No cóż. Właśnie, mamy dwie bronie, tak, dobra. Dzisiaj możemy sobie spróbować powalczyć głównie mieczem. Chyba, znaczy no, bossa na pewno w dalszej części odcinka, czyli w odcinku, który wejdzie dzień po tym, który teraz oglądacie, no to bossa myślę, że porobię jednak bronią dystansową, bo no patrzmy logicznie, co nie, więc o wiele jednak łatwiej będzie go porobić bronią dystansową, gdyż bossy mają przeróżne ataki, no i są zbyt potężni, żeby walczyć typowo cały czas w zwarciu z nimi. Dobra, porozmawiajmy sobie tutaj. Mamy prezencik. Jest pierwszy lek, ale nam nie jest potrzebny na ten moment. Zostawimy go w razie czego. Kurczę, tu nie ma żadnej mapki, nie ma. Nie mogę sobie podejrzeć nic. Tu są działka, widzę już z daleka. Dobra, powalczmy trochę z tymi świniakami. Pewnie bardzo moją myszkę słychać w tym momencie. No ale cóż. Zaangażowałem się w walkę, no cóż. <laughs> Dobra, mamy kolejną fontannę. To już jest druga z trzech fontann, więc pierwsze zadanie jest dość easy. No i potworki widzę, że są takie no niezbyt wymagające, mam wrażenie. Dobra. No i skrzyneczka. Sprawdźmy, cóż tu otrzymamy. To pewnie będzie dobry moment na pierwszą broń. Dokładnie, więc zgarniamy sobie włócznie cieni. Dobra, i to jest broń przede wszystkim dźgająca. No trudno. Tutaj musimy ewidentnie pójść w broń właśnie dystansową. Sprawdźmy włócznie. Całkiem przyjaźnie, całkiem przyjaźnie. Myślałem, że będzie gorzej. Jestem przyzwyczajony do cięcia od boku we wszelkich grach, a nie do dźgania, więc dlatego z góry się źle tutaj nastawiłem na tę włócznię, ale ona ma całkiem dobre ataki, bo ona ma 35 punktów ataku na cios, a wydaje mi się, że trochę mniej miał miecz, ale zobaczymy. Dobra, kończymy pierwsze zadanie, czyli ogarnęliśmy sobie wszystkie fontanny, moi drodzy, wrota otwarte i przechodzimy dalej. Jako że nie patrzę na czas, to ciężko mi będzie wyczaić moment, w którym będzie cięcie, więc tak jak poprzednio po prostu będziemy randomowo zakończymy odcinek między prawdopodobnie zadaniami i randomowo rozpocznie się następny. Bez jakiegoś pożegnania, przywitania. Dobra, właśnie, sprawdźmy sobie... O, pierwsze obrażenia mamy. Sprawdźmy sobie, ile ten miecz zadawał. 25, więc tak, o wiele lepsza jest włócznia cieni.
Dobra. Świniaki porobione, moi drodzy. Więc sprawdźmy, co my tutaj mamy. Mamy jakąś ścieżkę z monetami. Wygląda jak pułapka, więc idziemy. O, foken. Czy ta żaba jest wrogiem? Chyba jest. Wszystkie te żaby są chyba wrogami, mam wrażenie. Albo nie? Nie są? Nie są. Jej, jak miło. Spodziewałem się jakiegoś kreatywnego wroga. Weźmiemy sobie tę maczugę, ale ja bardziej celuję w tym momencie w jakiś, szczerze, taki raczej lepszą broń strzelającą, broń dystansową. Dobra. Trzeba się na górę dostać. O, już widzę diaksa, więc dobra, jest już zachęta na to, żeby się tam wybrać. Okej, dobra, świniak. Dawać mi tu świniaka, pork chop. Dobra. Chyba drogą okrężną dostaliśmy się gdzieś, gdzie i tak mielibyśmy się dostać. Chociaż nie. Tam będzie w dół. Najpierw zrobimy prawą stronę według mnie. Tak bardziej mnie ciągnie tu w prawo właśnie, w górę. Okej, tu są wrota. Dobrze, to tyle już wiemy. Wchodzimy na szczyt. O, jest jakiś ptak. Ej, szczerze w tym momencie już nie jestem pewny, czy na pewno tutaj robiłem ten świat, tak szczerze. Nie mam pewności kompletnie, bo niektórych z tych elementów nie pamiętam. No ale cóż, no. Jeśli go robiłem, to tylko raz i dość dawno, więc no w sumie to nie ma co się dziwić, że czegoś tutaj nie pamiętam. Dobra, łatwizna z wami, gnoje. Właśnie, bo tutaj mamy jakiś murek, może tam będzie coś ukryte? Nic, nic, nic. No dobra. A, my mamy fortyfikację zniszczyć. Dobra, mordy, mordy, dobra. Nie zwróciłem uwagi na to, jaki my mamy quest w ogóle. Dobra, czyli dobrze, że my to niszczymy. Dobra, bajerancko. To pamiętam, w tym momencie już pamiętam, że są tu fortyfikacje wroga do zniszczenia. Minusem tego ataku dźgającego jest to, że my się przesuwamy do przodu, przez co pchamy się praktycznie na wroga. I przy jego dużej ilości on nas może przytłoczyć, więc musimy zwracać na to uwagę. Fajne jest to, że te leżące fortyfikacje też się liczą do tego zniszczenia. No ale dobra. No to łatwo, wystarczy zrobić rozpierdziel porządny i tyle. No, chodźcie tutaj, świnki.
No, chrum, chrum. Jak wam przychrumkam, to się skebabicie. Dobra, rozwalamy, rozwalamy dalej. Rozwałka, kompletna rozwałka. Rozwalamy cały świat, moi drodzy. O, ja wiem, co trzeba zrobić. Nie sprawdzaliśmy ulta tej broni. To pewnie będzie jakieś potężne pchnięcie po prostu. O, jakieś ładne zapasy. Aha, bardzo potężne to. Czy my w ogóle zgarnęliśmy tamten diament na dole gdzieś? Gdzieś tam tak, trochę niżej niż tutaj, ale na takiej górce był diaks. Polaroid! O motherfucker! Mega opcja. Jako fotograf jestem zajarany czymś takim. Używam sam Instaxa. Chociaż myślę też kiedyś nad jakimś tradycyjniejszym Polaroidem starszym. I ostatnio też wdrożyłem się w używanie Zenita. Starożytnego, pięknego aparatu. No i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Jak zapełnię kliszę, to się przekonam, co mi wyszło z tych prób. No, na razie największym problemem było to, było nie jakieś właśnie ustawianie aparatu czy coś, tylko to, co się wydaje najprostsze, czyli początkowe wkładanie tam kliszy. Tak szczerze, troszkę mnie to chwilowo oczywiście przerosło, nie całkowicie, bo okazało się, że źle zrozumiałem niektóre kwestie i tam po prostu musiałem jakoś porządniej to wcisnąć. Tu mam jakąś grotę. Aha, tu jest przepływ po prostu między. Nie, to my chyba zgarnęliśmy tego diaksa. Co nie? Zgarnęliśmy, dobra. No to idziemy, bo pewnie na następnej mapce będzie już więcej walczenia. Tutaj szczerze tak twierdzę, że było tego mniej. Znajdź klucz do wejścia do jaskini. Dobra. Jazda ze świniakami. W ogóle muszę pilnować, żeby nie mówić podczas przechodzenia między mapkami, żeby potem nie było, że utnę jakieś zdanie w połowie. Jeśli będę sobie przełączał ten między odcinkami. Ja mam tak dziwne wrażenie. Co jest? Shift. Tak? Czym ja to zrobiłem? Shiftem chyba.
Okej, to jest moc, którą mam na lewo od broni w lewym dolnym rogu gry. I zapomniałem kompletnie o tym, ale to jest coś, co ja mogę używać podczas zmasowanych ataków. Patrzcie. To jest dopiero ulciak. Nie to, że jakieś dodatkowe ataki broni. A, no i właśnie doceniam w tym momencie tę broń. O! Kuszę zakładamy, moi drodzy. Musimy ją przetestować. Najpierw sobie strzelimy do kogoś z laseru. Dobra, tutaj mamy bramę. Czyli musimy iść w tamtą stronę. Dobra, tutaj jeszcze porozmawiajmy. Ja wiem, że tu muszę wejść przede wszystkim do tego budynku, ale tutaj coś jest. Trzeba ostrożnie, żeby nie zdechnąć. Dobra, mamy skrzynkę. Limetka. Jej, zawsze mi się źle to słowo kojarzyło. No ale to już <laughs> mniejsza o to. Dobra, czyli wchodzimy tutaj i tutaj będzie trochę potworków, z tego co pamiętam, tak. Dobra, tu mamy ataki po 15. Okej. Tu mamy po 25, moi drodzy, wolniejsze, ale mocniejsze. O, fucking! To ja się cieszyłem z tej włóczni, a ten tulipan to jest jakiś kompletny koks. O fuck. Dobra, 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 wchodzimy na nowy etap. 45 ataku ma tulipan. Czyli jednak nie warto zadzierać z żulami spod Biedronki. Jak ich na dwa hity składam, no ja pierniczę, dobra. Czyli to tylko wygląda beznadziejnie, to pewnie miało zmylić przeciwnika. No patrzcie, no na dwa hity robię gości. To, co tutaj jest nieprzemyślane według mnie w tej gierce w ogóle, to że te stworki są w stanie przebiegać przez ściany, w sensie na górze ścian. I to jest według mnie trochę głupie. To nie jest boss, to jest jakiś mini boss. Czy to jest zapowiedź drugiego bossa? Tego nie wiem. To nie może być boss, moi drodzy. Dobra, znaleźliśmy klucz do jaskini. Skoro świat się nie kończy, to znaczy, że to był mini-boss. Więc okej. Aczkolwiek no jestem zaskoczony. Klucz zdobyliśmy. Przejdziemy resztę mapki, bo tutaj mogą być jeszcze jakieś fajne znajdźki. Więc nacieszmy się troszkę tym.
No, minusami niestety dobrych broni jest to, że są one powolniejsze i to jest... To troszkę psuje. I osobiście twierdzę, że do walki z... Nie chcę na to miejsce. Na które ja ją mogę wrzucić? Nie chcę. O, mogę teraz wybrać miejsce? Jak to się... O, tak się wybierało, dobra. Założymy to zamiast miecza w tym momencie. Dobra, to może być fajne, ale na razie stawiam przede wszystkim na tulipana, bo tulipan rozwalił mi mózg po prostu. Dobra, moi drodzy, lecimy. Ojej, jej, jej. No dobra. Što eta? Aha. Wszedłem do budynku i momentalnie... Dobra, ta włócznia jest o tyle dobra, że jest szybka. Wait, czyli co? Wejście do budynku sprawiło, że potwory się tu odrodziły. Dobra. I tutaj przede wszystkim świniaki się pojawiły w formie masowej. Dobra, was to chyba wystarczy tym podgać, bo to jest przede wszystkim szybkie i mam wrażenie, że tej włóczni to ja się nie powinienem pozbywać jeszcze, gdybym znalazł inną broń, gdyż jest ona mega szybka i muszę to docenić szczególnie w ewentualnej walce z wrogiem. Wiem, że mogłem tutaj zrobić rzut, ale po co? Dobra, sprawdźmy. To ma tylko 20. Ulta ma też słabego, więc naprawdę bardziej mi się opłaca już działać tulipanem. Dobra, zdobyliśmy klucz, otwieramy i wrota otwarte, quest zakończony.